Witam, Orfeusz Nowakowski, zapraszam do oglądania. W tym filmie zobaczycie, jak w 5 minut zrobić video walentynkę. Klikamy film utwórz pusty. Mamy pusty obszar roboczy. Klikamy w przesyłanie. Klikamy wideo. Oczywiście uprzednio z naszego katalogu w komputerze. Przygotowujemy materiał, podam linki pod opisem, skąd ściągnąć ciekawy materiał wideo. Klikamy w pierwszy, który akurat mam uszykowany. Przeciągamy za róg do samego końca. Jedną rzecz mamy już za sobą. Teraz klikamy w tekst, dodaj nagłówek, wklejamy uprzednio przygotowany tekst, który jest bardzo walentynkowy, czyli kocham Ciebie. Zaznaczamy, klikamy w kolor tekstu, robimy kolor tekstu czerwony, następnie wchodzimy w efekty, robimy cień. Cień najlepiej jakby był biały. Klikamy w biały cień. Jest całkiem, całkiem. Przesunięcie, jak widzimy tu, takie suwaczki. Przesuwamy do 100. Kierunek, spójrzcie teraz tutaj, co się będzie działo. Kierunek możemy sobie zrobić tak. Myślę, że to jest właściwe, ale żeby to jeszcze ten wyraz był, wyznanie kocham Ciebie było całkiem ładne na tym wideo, zmienimy czcionkę na Gagalin. Na czcionkę Gagalin. Tu akurat nie mamy, wypiszemy. Tak jest, zaznaczamy i już mamy to, co chcieliśmy, w zamiarze przynajmniej. Rozciągamy to całkowicie, powiększamy, powiększamy przykładowo tak całość i możemy to umieścić tu całkowicie nisko. Tak, na przykład. Teraz wchodzimy w elementy, dodajemy animowane elementy, przesuwamy i żeby była ta spójność, na każdym z wideo będziemy musieli po prostu ten element przytrzymać. Tu przesuniemy do powiedzmy 4 sekund i zaczniemy tutaj ops, drugi element. Wchodzimy w przesyłanie, umiejscawiamy następny moduł wideo, przeciągamy. Tutaj akurat nie damy napisu, chociaż można, w zależności kto jak sobie by życzył. I Postaramy się jakiś obraz dać. Tu może para zakochanych. Przesuwamy z lekka. Tutaj widzimy, jak już mamy wklejony. Możemy zrobić to na przezroczystość. Mamy tak na powiedzmy na 57, 54. Myślę, że to będzie w sam raz. Oczywiście, gdybyśmy chcieli, możemy to przerzucić w poziomie, czyli w tym momencie może być tak. I tak powiedzmy zostawimy. Teraz musimy dodać element stały, czyli serca. Zostawiamy to i przechodzimy do trzeciego modułu. Przesyłanie wideo. Widzimy, że to dosyć prosto teraz wygląda. Ładnie wchodzimy w wideo, przeciągamy tak jak zwykle w róg i robimy małe pomniejszenie tego. O, i robimy coś takiego jak wklejenie tekstu. Wracamy do tego tekstu, kopiujemy, skopiuj, wracamy znów do tego i robimy wklej. I wtedy mamy kocham Ciebie. Kocham Ciebie przesuwamy trochę wyżej. No właśnie, to by były też te elementy stałe, jak sam mówiłem, czy elementy z serduszkami. To można by było trochę pomniejszyć. Te serduszka może nie byłyby tak rzucone. Ops, dobrze. I teraz mamy to ładnie zrobione. Co jeszcze byśmy musieli zrobić? To jest pytanie. Dobrze. Wracamy do początku. Puścimy cały tekst, to znaczy tekst wideo i zobaczymy, co nam tutaj praktycznie wyszło. Oczywiście dowolność, interpretacja, kreowanie pewnych czy wyrazów, czy dodatków, to wszystko zależy od Ciebie. Ale jeszcze coś tu brakuje i już wiem, co brakuje. Mianowicie musimy przesyłanie dodać muzykę. Tak, muzyka. Musi to być z muzyką. W tym momencie posłuchamy to ładnie, jak to wygląda w całości. Myślę, że jest całkiem, całkiem. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Orfeusz Nowakowski.